Parodontoza to infekcja atakująca tkanki przyzębia, prowadząca do stanu zapalnego. Chorobę wywołują bakterie, które namnażają się w jamie ustnej wskutek niewłaściwej higieny lub nieprawidłowego szczotkowania zębów. Parodontoza to przypadłość występująca najczęściej u osób po czterdziestym roku życia i częściej dotyka mężczyzn niż kobiet. Parodontoza jest schorzeniem jamy ustnej, drugim co do częstości występowania zaraz po próchnicy. Jej powszechność oraz skutki, które wywołuje, śmiało można zaliczać do grupy chorób społecznych. Zatem jest to dolegliwość zębowo-zębodołowa, na którą chorują najczęściej osoby po czterdziestym roku życia, ale zdarza się również, że młodsze. Infekcja tkanek przyzębia powoduje stan zapalny, który powoduje, że nasze zęby zaczynają się ruszać. Na początku objawy choroby są niezauważalne, dopiero wraz z rozwojem parodontozy stają się coraz bardziej dotkliwe. Więc jakie objawy powinny nas zaniepokoić? Między innymi ruchomość zębów, nieprzyjemny zapach i posmak w ustach, krwawienie dziąseł, nadwrażliwość zębów, obnażenie szyjek zębowych, obrzęk dziąseł oraz zaczerwienienie. Główną przyczyną parodontozy jest nieprawidłowe szczotkowanie zębów lub zła higiena jamy ustnej. Niektóre źródła wśród przyczyn wymieniają również nieprawidłowy skład śliny, osłabiony układ odpornościowy czy czynniki genetyczne. W jamie ustnej obecnych jest milion różnych drobnoustrojów, a z powodu braku odpowiedniej higieny w szybkim tempie może dochodzić do ich namnażania. W ten sposób tworzy się miękki, biało-żółty nalot na koronach zębów, określany przez stomatologów płytką nazębną. W ciągu kilku tygodni powoduje ona mikrouszkodzenia zębów oraz stany zapalne dziąseł. Z czasem miękka płytka nazębna twardnieje i przekształca się w kamień nazębny. Pod nim często zbierają się bakterie i komórki śluzówki. W wyniku ich gromadzenia rozwija się stan zapalny, który może nie dawać objawów przez wiele lat. Nieleczony powoduje niestety nieodwracalne zmiany w okolicy systemu osadzania zębów. Diagnostyka parodontozy nie jest taka prosta. Lekarz na początku ocenia stopień zaawansowania parodontozy. Wykonywane są w tym celu badania za pomocą cyfrowej sondy periodontologicznej P A O N, dzięki której możliwe jest rozpoznanie choroby przyzębia na wczesnym etapie. Ponadto metoda ta zmniejsza ryzyko powstawania tych chorób oraz pomaga kontrolować efekty leczenia w zaawansowanych przypadkach. W zależności od stopnia zaawansowania parodontozy stosuje się różne metody leczenia. W pierwszej fazie choroby Stomatolog udziela kilku porad dotyczących doboru szczoteczki, odpowiednich technik szczotkowania zębów oraz ogólnych zasad higieny jamy ustnej. Podsumowując, zęby należy szczotkować przynajmniej trzy razy dziennie. Nawet jeśli dziąsła krwawią, należy myć zęby regularnie. Ponadto zaleca się, aby przynajmniej raz dziennie, najlepiej po południu lub wieczorem, czyścić przestrzenie międzyzębowe za pomocą nici dentystycznych. Wczesne wykrycie parodontozy możliwe jest tylko, gdy regularnie będziesz odwiedzać gabinet stomatologiczny.